Witam, z tej strony GieNkoV. W tym poradniku zaprezentuję Wam, jak stworzyć wyposażenie za pomocą nowego EQ Kreatora. Także po pobraniu pliku dostępnego na forum oraz w opisie filmu rozpakowujemy go do folderu MP Missions w folderze Army 3. I tak misję wypakowaną należy uruchomić poprzez menu multiplayer, tworząc własny serwer LAN. Misja jest dostępna na mapie VR, jak zresztą jest to widoczne w tym momencie. Co do tworzenia wyposażenia mamy możliwość w tej wersji tworzenia wyposażenia poprzez Virtual Arsenal. Jest to bardzo wygodna metoda od BIS-u, bardzo szybka i widzimy od razu jej efekty na różnych właśnie płaszczyznach. Tak tutaj w tym momencie jest widoczne. Bardzo wygodna metoda, jednakże jej minusem jest to, iż nie możemy tworzyć amunicyjnych żołnierzy, gdyż musimy mieć daną broń, aby dodać do niej amunicję. Nie możemy też dodawać medykamentów poprzez Virtual Arsenal, gdyż po prostu Virtual Arsenal nie widzi tych medykamentów. Oczywiście wyposażenie stworzone przez Virtual Arsenal możemy zapisać. Tak jest tutaj widoczne, a także wczytać. Oczywiście tą metodę możemy połączyć ze sklepem VTS-a, dzięki czemu bardzo przyjemnie możemy całe wyposażenie dopracować. I tak gotowe zrobione wyposażenie możemy oczywiście zapisać przez menu dostępne pod kółkiem, skopiuj sprzęt do schowka. Przed zapisem należy sprawdzić, czy radio mieści się nam w mundurze, wewnątrz munduru. Jeżeli się nie mieści, należy zwolnić odpowiednio dużo miejsca, a inaczej na misji radio się nam nie doda. To jest taka jedyna uwaga co do tej metody. Także jeżeli mamy już wszystko gotowe, możemy skopiować sprzęt do schowka. Tak jest to teraz widoczne. I w tym momencie możemy przejść do tworzenia skryptu. Po skopiowaniu skryptu poprzez EQ Kreatora możemy go wkleić do Notepad++ i będzie on wyglądał w ten sposób. Możemy oczywiście to upiększyć, korzystając z opcji zamień, wpisując średnik spacja oraz średnik ukośnik N. Tak stworzony skrypt jest o wiele bardziej czytelniejszy. Musimy pamiętać, aby usunąć zawsze z radia ten dopisek, aby nie dodawać radia z danym ID. I tak gotowy skrypt możemy już zapisać i wykonać. I teraz przejdziemy do wykonania tego skryptu. Aby skrypt wykonać, posłużę się misją testową, którą znajdziecie zresztą wewnątrz pliku do pobrania. Skrypt wykonujemy teraz przez init, nie przez init jednostki, tylko init SQF.
Na samym dole mamy sekcję do tego właśnie przeznaczoną. I tutaj posłużyłem się folderem EQ, tak to zresztą widać tutaj. Tutaj trzymam wszystkie skrypty wyposażenia, aby utrzymać porządek w folderze misji. Także możemy kopiować daną linijkę i dostosować ją pod siebie, tak? Czyli wpisać nazwę skryptu oraz nazwę jednostki. Pamiętamy, aby każdą jednostkę bez wyjątku grywalną nazwać. I tak zapisany skrypt init SQF uruchomi się oczywiście, ta część kodu uruchomi się oczywiście tylko raz, dzięki czemu nie ma już możliwości, aby komuś się wyposażenie dodało dwa razy, przez to, że ktoś się łączył join in progress. Także to jest tak naprawdę już koniec poradnika. Skrypt jest naprawdę bardzo prosty w użyciu i nie sprawia tak wiele trudności jak na przykład Lea. Dziękuję za uwagę.